Lionel Scaloni pominął Leo Messiego. Nie dostał on powołania na wrześniowe zgrupowanie. Jamie Vardy zakpił z Tottenhamu, ale najpierw walnął energetyka i zdobył brameczkę. Trener Legii Warszawa ukarany przez UEFA. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Ilkay Gundogan zakończył karierę reprezentacyjną. Juventus pewnie wygrywa z Como w pierwszym ligowym meczu, a działacze Realu Betis przylecieli do Barcelony zakontraktować Vitora Roque. Jeszcze krótki przerywnik, ponieważ chciałbym Was zaprosić do zagrania razem ze mną w grę Football Team. To menadżer piłkarski, gdzie tworzycie swojego zawodnika, rozwijacie jego umiejętności i rywalizujecie w klubowych i pucharowych rozgrywkach z innymi graczami. Także i my mamy swój klub, nazwaliśmy go KS Bociany, no i w tym momencie mamy aż 3 wolne miejsca specjalnie dla Was. W opisie tego filmu znajdziecie kody do gry. Dzięki nim otrzymacie dodatkowe 50 tysięcy energii, 10 paczek kart oraz 30 kluczy do otwierania paczek. Każdy taki kod jest warty ponad 200 zł. Zachęcam Was do skorzystania z oferty, stworzenia swojego piłkarza i zapraszam Was do klubu KS Bociany. Nie poddajemy się i walczymy do samego końca. Dzisiejszy materiał rozpoczynamy od tego pana, który w wielkim stylu powrócił do Premier League. Wczoraj w ostatnim meczu pierwszej kolejki angielskiej ligi Leicester podejmowało przed własną publicznością Tottenham, a ta rywalizacja zakończyła się remisem po 1. Na prowadzenie wyszli goście po dośrodkowaniu Maddisona i główce Pedro Porro, ale po zmianie stron wynik rywalizacji wyrównał Jamie Vardy. Zagrał on od samego początku, jednak pierwsza połowa spotkania nie była zbytnio udana. Wydaje się, że receptą na sukces był energetyk, który to walnął sobie wychodząc na drugą część meczu. Efekt był rewelacyjny, gdyż wyrównanie nastąpiło w minucie 57. Oczywiście z działaniem tego energetyka to tylko taka przenośnia, dlatego pamiętajcie, aby wszystko spożywać z głową. Wracając do Vardy'ego, to gdy schodził on już do szatni, to postanowił przypomnieć kibicom Kogutów, że to Leicester ma na swoim koncie wygraną w Premier League, a Tottenham dalej ma, ale okrągłe zero. To na pewno miłe nie było, ale jakie prawdziwe. W każdym razie w tym spotkaniu więcej bramek już nie zobaczyliśmy. Jednak w minucie 72 doszło do koszmarnego zdarzenia głową Bentancura z rywalem. Padł nieprzytomny na murawę i od razu udzielono mu pierwszej pomocy. Oczywiście w takim stanie nie mógł grać dalej i murawę opuścił na noszach. Bardzo ładnie zachowali się kibice Leicester, którzy pożegnali go gromkimi brawami. Po rozegraniu pierwszej kolejki Premier League 3 punkty na koncie mają takie kluby jak Brighton, Arsenal, Liverpool, Manchester City, Aston Villa, Brentford, Manchester United oraz Newcastle United.
Trener Legii Warszawa Goncalo Feio za zachowanie w niedawnym meczu z Brøndby został ukarany przez UEFA. Tak możemy przeczytać w komunikacie stołecznego klubu. Informujemy, że na podstawie dzisiejszej decyzji UEFA trener Legii Warszawa Goncalo Feio został ukarany karą zawieszenia na jeden mecz w ramach rozgrywek UEFA. Jednocześnie wykonanie tej kary zostało zawieszone na okres jednego roku. Oznacza to, że trener będzie mógł prowadzić zespół w najbliższych meczach rundy play-off eliminacji Ligi Konferencji UEFA. Ponadto klub został ukarany karą finansową 10 tysięcy euro za zablokowanie ciągu komunikacyjnego na trybunie północnej. Od 15 lipca tego roku, czyli od finału Copa America, Leo Messiego na boisku nie zobaczyliśmy i jeszcze długo go nie zobaczymy. Kontuzja kostki wykluczyła go nie tylko z najważniejszego meczu tego turnieju, ale już także wiemy, że nie pojedzie na wrześniowe zgrupowanie reprezentacji Argentyny. Trener Lionel Scaloni nie powołał piłkarza Interu Miami. Nie wiemy także, kiedy Leo Messi powróci, ale mówi się, że najwcześniej będzie to za około 4 tygodnie. W każdym razie wiemy, że czas wolny wykorzystuje na ściganie włamywaczy i nędznych ekologów, którzy kilka tygodni temu włamali się na jego posesję na Ibizie i farbą pomalowali elewację jego domu. Głupota tych ludzi jest naprawdę wielka, zrobili to w imię ratowania planety, natomiast Argentyńczyk wysłał im przedsądowe wezwanie do zapłaty na 50 tysięcy euro. Oczywiście jest to kwota za zniszczenia, jakie dokonali członkowie tej organizacji. Oni oczywiście z tym się nie zgadzają, uważają, że farba była ponoć ekologiczna i zejdzie od polania wodą. Zobaczymy, jak ta sprawa się potoczy, a o wynikach ewentualnego procesu sądowego oczywiście tutaj Was poinformuję. Ilkay Gundogan oficjalnie zakończył karierę reprezentacyjną, tak możemy przeczytać na jego mediach społecznościowych. Po kilku tygodniach namysłu doszedłem do wniosku, że nadszedł czas, aby zakończyć moją karierę w reprezentacji narodowej. Patrzę z ogromną dumą na 82 występy w barwach mojego kraju. Liczba, o której nawet nie marzyłem, kiedy to w 2011 roku zadebiutowałem w drużynie narodowej. Na pewno pozostanę fanem tej reprezentacji i mam nadzieję, że wspólnie uda nam się kontynuować ten wzrostowy trend. Dziękuję wszystkim fanom, przeciwnikom, trenerom i kolegom z drużyny, którzy towarzyszyli mi na tej drodze. To był dla mnie ogromny honor. Nie odchodzimy od tematu Gündogana, ponieważ wcale nie jest takie pewne, że on ten sezon w FC Barcelonie dokończy. Fabrizio Romano informuje, że jeszcze do końca okienka transferowego może rozstać się z Hiszpanią i powrócić do Manchesteru City. Ponoć Pep Guardiola i przedstawiciele obywateli w tym momencie prowadzą rozmowy w sprawie jego powrotu, a sam hiszpański trener ma być wielkim zwolennikiem takiego rozwiązania. Oczywiście niemieckim pomocnikiem zainteresowane są także kluby z Kataru czy Arabii Saudyjskiej.
Z kolei hiszpański dziennik Sport informuje, że zawirowania wokół osoby Federico Chiesy chce wykorzystać FC Barcelona i sprowadzić go do klubu. Jest to możliwe, gdyż nie pojawiają się wygórowane wymagania finansowe. Po pierwsze, pensja w okolicach 6 milionów euro za jeden sezon jest do przyjęcia, a sam transfer nie będzie kosztować więcej niż 16 milionów euro. Chiesa w Turynie rozegrał 131 meczów, zdobył 32 bramki i 23 razy asystował. A Stara Dama, choć bez Wojciecha Szczęsnego w bramce, to dobrze, a nawet bardzo dobrze rozpoczyna tegoroczne ligowe zmagania. W meczu otwarcia Serie A przed własną publicznością zagrali z Beniaminkiem Como i pewnie wygrali 3-0. Pierwsze trafienie zaliczył Mbangula, a potem trafił Weah i przy jego trafieniu musiała zadziałać technologia Goalline, ponieważ jego piłka po naprawdę bardzo mocnym uderzeniu odbiła się od poprzeczki i ciężko było zauważyć, czy aby na pewno piłka przekroczyła linię bramkową. A wynik tego meczu dopiero w pierwszej minucie doliczonego czasu gry ustanowił Cambiasso. To był dopiero pierwszy mecz, ale zobaczymy, jak Juventus będzie sobie radził z mocniejszymi rywalami. Po rozegraniu pierwszej kolejki Serie A na prowadzeniu Atalanta, dalej Juventus, Hellas Verona oraz Lazio. Działacze Realu Betis wczoraj pojawili się w Barcelonie, co najpewniej ma związek z transferem Vitora Roque. Jeszcze kilka dni temu portugalski Sporting był blisko jego sprowadzenia, no ale jak widać, to nie wszystko jest takie proste. Betis stara się o wypożyczenie Roque, ale Barcelona chce transferu ostatecznego. Nie wiemy jeszcze nic o wynikach rozmów, ale być może Duma Katalonii zgodzi się na wypożyczenie, jeżeli w umowie znajdzie się zapis, że Real Betis będzie zobowiązany do wykupu tego zawodnika za określoną kwotę po zakończeniu wypożyczenia. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Zaplanowane są spotkania w ramach eliminacji do Champions League oraz Ligi Konferencji Europy. Odbędą się także mecze w ramach pierwszej ligi. Kotwica Kołobrzeg kontra Polonia Warszawa, Chrobry Głogów, Stal Rzeszów, a Warta Poznań podejmie ŁKS Łódź. Co ciekawe, to o godzinie 11:30 mecz towarzyski rozegra Bayern Monachium. Na dzisiaj to już koniec. Dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do samego końca. Jeżeli z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego, będzie mi bardzo miło, jeżeli go ocenicie oraz jeżeli zdecydujecie się na dołączenie do nas, subskrybując kanał. Zachęcam również do obejrzenia tego poprzedniego filmu, a tam mówimy m.in. o pierwszym meczu FC Barcelony i dwóch golach Roberta Lewandowskiego. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!